W piątek dziewiątego maja wita Państwa Malwina Muzyczka. Zapraszam na dzisiejsze wydanie magazynu miejskiego. A co dziś w programie? W rocznicę zakończenia wojny, uwolnieni z więzienia, sprawdź klimatyzację przed latem. W czwartek ósmego maja obchodziliśmy sześćdziesiątą dziewiątą rocznicę zakończenia drugiej wojny światowej. Corocznie ósmego maja przypada Międzynarodowy Dzień Zwycięstwa, święto upamiętniające zakończenie drugiej wojny światowej. W Polsce obchodzi się je jako Narodowe Święto Zwycięstwa i Wolności. ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, czyli dokładnie sześćdziesiąt dziewięć lat temu, został podpisany akt bezwarunkowej kapitulacji trzeciej Rzeszy. Koniec działań wojennych wyznaczono na godzinę dwudziestą trzecią zero jeden w dniu ósmego maja.
Witam członków Koła Stowarzyszenia Emerytów i Rencistów Polskich z prezesem.
Zarząd Rejonowy Związku Żołnierzy Wojska Polskiego z tej okazji zorganizował manifestację patriotyczną pod pomnikiem upamiętniającym żołnierzy Armii Krajowej.
Uczestniczymy corocznie w spotkaniach przy pomnikach i innych uroczystościach patriotyczno-obronnych z okazji Dnia Zwycięstwa, aby oddać hołd i część, cześć tym, którzy polegli w okresie drugiej wojny światowej w walce z okupantem hitlerowskim o wyzwolenie ojczyzny, której na imię Polska. Niech to będzie przestrogą dla wszystkich, a jednocześnie zapisze się na zawsze w pamięci obecnych i przyszłych pokoleń, bo gdyby nie to zwycięstwo, być może nie byłoby nas i Polski.
W programie znalazł się ceremoniał wojskowy, apel pamięci i salwa honorowa oraz złożenie wieńców i kwiatów. Druga wojna światowa trwała sześć lat. Udział w niej wzięły siedemdziesiąt dwa państwa. Walki toczono na terytorium czterdziestu krajów. Wzięło w nich udział około stu dziesięciu milionów ludzi, nie licząc członków ruchu oporu. Szacuje się, że poległych, zamordowanych i zmarłych wskutek działań wojennych według różnych źródeł było od czterdziestu do sześćdziesięciu milionów, w tym około sześć milionów obywateli Polski. sześćdziesiąt osiem lat minęło od odbicia więźniów żołnierzy Armii Krajowej z więzienia w Zamościu. ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku kilkunastoosobowy oddział żołnierzy W I N Wolność i Niezawisłość, dowodzony przez komendanta rejonu Stary Zamość Nielisz, podporucznika Romana Szczura, pseudonim Urszula, przeprowadził brawurową akcję odbicia z rąk U B trzystu jeden więźniów, głównie działaczy podziemia. Akcja miała miejsce w więzieniu przy ulicy Okrzei w Zamościu. Wydarzenia te upamiętnia tablica znajdująca się na murach zamojskiego więzienia. To przy niej ósmego maja spotkali się między innymi przedstawiciele Armii Krajowej, by oddać hołd bohaterom. Honorowym gościem był Stanisław Kozar, pseudonim Bóg, To między innymi jego uwolnił Urszula.
Myśmy już spali, nikt nic nie wiedział. Wieczór już po zapsztyku słychać było ruch na korytarzu. Tak jak nigdy, zawsze cicho było, już jak się godzina snu, to była cisza. A wtedy zaczęło coś biegać po korytarzu i domyśliliśmy się, że to na pewno nasza wolność. I wpadł do nas żołnierz A K i strażnik z kluczami, utworzył strażnik cele, a ten żołnierz powiedział, że chłopcy, idziecie na wolność, tylko złodziei ze sobą nie brać. I wyszli do następnej celi. I tak kolejno, kolejno wszystkim kazali wyjść tu na plac i zaczekać do odwołania, żeby nie robić zamieszania, aż wypuszczą cały więzień.
Pod koniec uroczystości pod tablicą złożono wiązanki kwiatów. Wydarzenie corocznie organizuje Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej Okręg Zamość, trzeci Batalion Zmechanizowany w Zamościu i Zakład Karny w Zamościu. Lato już za pasem. Coraz częściej włączamy klimatyzację. Warto o nią zadbać przed najgorętszym okresem w roku. Każda klimatyzacja samochodowa wymaga regularnego odgrzybiania. Wilgotne środowisko sprzyja rozwojowi grzybów. Niestety wielu przeciętnych użytkowników zdaje sobie z tego sprawę dopiero w chwili, gdy w samochodzie pojawia się brzydki zapach. Nieprzyjemny zapach powodowany jest przez pleśnie i grzyby gromadzące się głównie na parowniku. Parownik jest idealnym miejscem dla rozwoju tego typu organizmów.
Uważam, że klimatyzacja, żeby była w pełni sprawna, to trzeba zwrócić uwagę nie tylko na stan szczelności i freon w instalacji, ale też trzeba odgrzybić ją.
Zaleca się obsługę układu klimatyzacji pod kątem odgrzybiania raz w roku. Jedną z metod odgrzybiania jest ozonowanie.
No, sama nazwa odgrzybianie, wiadomo, jest tutaj jednoznaczna. Bakterie, grzyby w całej instalacji są unieszkodliwiane.
Ozon ma działanie bakteriobójcze, grzybobójcze, dezynfekujące, usuwa nieprzyjemny zapach w pomieszczeniu czy kabinie auta. Metoda ozonowa jest nowoczesna, nieszkodliwa dla zdrowia, wykonana przy zachowaniu środków bezpieczeństwa, nietoksyczna. Ozon ma kilka tysięcy razy szybsze działanie niż chlor i kilkanaście razy bardziej skuteczne. Po wszystkim po prostu się rozpada. Koszt odgrzybiania waha się w granicach czterdziestu złotych i trwa około trzydziestu minut. Na dziś to wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.